20 lat temu Combine zdobył broń z miasta Zybi. Broń, która mogła odmienić losy bitwy. Generał Zybi oraz jego wojska przegrały ciężką walkę. Ostatecznie Combine zdobyło broń. A teraz widzisz, młody, mamy grupę, mam sprzęt. Za jakiś czas wysyłamy najlepszych ludzi do odbioru broni. Okej, czekaj, jak ta broń działa? Podobno broń daje jeden impuls w miejsce, gdzie się celuje i tworzy się wybuch, który jest w stanie zniszczyć całe miasto. Aha, to dlatego taka mocna jest. Dobra, wstawaj, idź po ludzi. Co tam się dzieje? Mówiłem wam, żeby go od razu zastrzelić, a nie. Teraz mogą nas namierzyć. Co tu się stało? Nic ciekawego. Gościa do ściany daliśmy, by zaczął gadać, ale nic to nie dało. Dobra, wszyscy do środka. Tak jest. To się chyba nigdy nie skończy. Szybciej, ludzie, chodźcie. Do tego czasu musimy siedzieć w kanałach. Dostałem wiadomość. Combine chce zniszczyć miasto, w którym jesteśmy. W porządku. Tylko wiesz, co tu musi się dziać, co nie. My nie jesteśmy pierwsi tu, a do tego nie mamy amunicji. Wiem, musimy być ostrożni. Co to było? O kurwa, wszyscy do środka. Szybko. Zamykaj, kurwa. Kurwa mać, co to było? Wszyscy żyją. Wszyscy, choć nie do końca. Peter leży. Dobra ludzie, spokój, jebnęło i to dosyć mocno, ale teraz się uspokoiło. Odpocznijcie, szef będzie z wami, a ja idę zobaczyć, gdzie my w ogóle jesteśmy. Dobra. No proszę, łowcy tu byli, ale to u nich normalne. Kurwa, zamknięte, a chuj. Co tu się odwaliło? Wszyscy leżą. Spodziewałem się wrogów, szczerze mówiąc.
To dosłownie wygląda, jakby ktoś tu mieszkał, ale gdzie są ci ludzie? No to pięknie, zaraz się zżygam. Nawet nie wspominam, jak tu kurwa pięknie pachnie. Fajnie. Jakieś przejście, ale drzwi są zamknięte na amen. No nie jest tu za kolorowo. Pierdolę, co oni chcą zrobić w ten sposób. Za przyjemnie też tutaj nie jest. Jak lepiej.
Tak, zdecydowanie. Nawet nie pamiętam, czemu tu jestem. Później opowiem. O, przyszedł, wróciłem, musimy stąd spierdalać. Kombajn rozstawia siatki wieżyczek obronnych i zniszczą wszystkich, którzy żyją. Co ty gadasz, byłeś na zewnątrz. Taki musimy wiać. Jak tam się czujesz? Dajcie mu to, zaraz stanie na nogi, a więc tak. Nasza grupa dzięki kanałom dostała reset. Odpoczęli, a teraz możemy ruszać. Podczas wychodzenia z kanałów zadawali mi dużo pytań, w sumie im się nie dziwię. Wkrótce wyszliśmy wszyscy poza kanał i było gorzej tu niż wcześniej, jak tu byłem. Kurwa. Zaczekajcie tu, załatwię to. Wszystko git, tak chodźcie za mną. Dobra, widzicie ich tam. Idziemy naokoło, bo jak wlecą w nas, to nas rozjebią. Idziemy do strefy, gdzie jest coraz gorzej. No i tak się skończyło. Nasza ekipa cała padła. Oprócz tego, że dostałem w bark. Przeżyłem. Najgorsze jest to, że kombajn ma się dobrze. Ma kilkadziesiąt stref, gdzie żyją sobie jak w raju. Pierdolę, nie wytrzymam dłużej, stary. Nie mam pojęcia, co robić. Cały świat stanął w płomieniach, jak zaczęli wysyłać sygnały przez wielkie transmitery. Wiesz, że możemy to przerwać, co nie? Chcesz to zrobić? Tak. No dobra, to jedź. Auto jest przygotowane na długą trasę. Okej, wezmę tylko mój rewolwer i sprzęt. A i żebyśmy byli kwita. Robię to dla ciebie i naszej zmarłej grupy. W porządku. Pilnuj domu, no to ruszam.
Ja pierdolę, to wygląda zdecydowanie lepiej z bliska niż z naszej chaty. Muszę to ścierwo wyłączyć. Słabo wyglądają te martwe strefy kombajnu. Mimo to dalej puszczają sygnały, by ziemia się rozpadła. Oto jest ten dom. No proszę, co my tu mamy? Cała sterownia od tego skurwysyństwa. Tak to się robi.
Ciekawy jestem, co to jest. Może jakiś błąd. Co jest? Gdzie ja jestem? Kurwa, łeb mnie boli. Czekaj, słyszę ludzi. O, jest brama. Będę mógł uciec stąd. Co tu kurwa się dzieje? Nie drzyj ryja i chodź tu, pajacu. Co ja tu robię i co się dzieje? Słuchaj. Baza 04H. Combine wysyła 1/4 swoich jednostek do miasta Anabel. Powtarzam, Combine wysyła jednostki do miasta Anabel. Wszystkie jednostki baz na wschodzie ewakuować się i udać się do miasta Sar. Powtarzam, ewakuować bazy na wschodzie i udać się do miasta Sar. O kurwa! Wiesz co chcesz, idź bronić bazy w zamian za ratunek od hordy zombie. Dużo was tu. Było nas setka. Zostało kilku. Żyjemy tu w ukryciu od dawien dawna. Cholera, atakować.
Dzięki za pomoc. Za dużo nas tu nie zostało. Jeśli chcesz, możesz tu zostać. Choć nasz żywot ludzi niedługo i tak się skończy. Pytanie. Wiesz, gdzie kombajn trzyma broń z miasta Zybi? Dokładnie w mieście Sa. Niedawno mówili, że wysyłają tam ostatnie jednostki. Kurwa, jadę tam. Jedziesz tam na śmierć. To głupie, ale rozumiem twoją chęć. Daj mi jakiś wóz, a pomszczę was wszystkich. Uparty jesteś jak buc, ale dobra, jak ci zależy, to za naszą bazą jest wóz z pełnym bakiem benzyny. Weź cały nasz sprzęt i ruszaj. To i tak koniec. Dobra, dzięki. Ruszam. No to jadę. Piotrek. Ja pierdolę. Obyś to nie był ty.
Dobra, w drogę.